Rutkowski, Towarzystwo Sportowe Wisła Zakopane. Na miejscu drugim Jan Ziobro, WKS Zakopane. I zwycięzcą trzeciego otwartego konkursu skoków narciarskich na igelicie o Puchar Prezesa Polskiego Związku Narciarskiego został Andrzej Zapotoczny, AZS Zakopane. Proszę Państwa, w dzisiejszym dniu odbył się trzeci otwarty konkurs skoków narciarskich o Puchar Prezesa. Są to najlepsi zawodnicy dzisiejszego konkursu, który odbył się na skoczni Wisła Malinka. Skocznia nosi imię Adama WKS Zakopane i zwycięzca dzisiejszego konkursu Andrzej Zapotoczny, AZS Zakopane. A zawodników nagradzają prezes Polskiego...
No, pobawili się.
Na miejscu drugim Andrzej Zapotoczny, AZS Zakopane. I zwycięzcą całego cyklu konkursu o Puchar Prezesa Polskiego Związku Narciarskiego został Łukasz Rutkowski, Towarzystwo Sportowe Wisła Zakopane. Kresińskiemu, komendantowi Wielkopolskiej. Bardzo w imieniu organizatorów dziękujemy.